Dlaczego lubicie szampon Ultradu dla dzieci?
Bo nie szczypie w oczy.
Bo nie plącze włosów. Bo ładnie pachnie morelami.
Szampon 2 w 1 Ultradu dla dzieci. Delikatność w myciu, delikatność w dotyku.
I nie bolą, kiedy czeszę.
A moje włosy są...
Super!
Szampon morelowy Ultradu dla dzieci 2 w 1 gwarantowany przez Laboratoire Garnier Paris.
Nazywam się Henryk Zając. Od 16 lat naprawiam pralki. Większość awarii wynika z osadzającego się kamienia. Tego nie widać, ale obrośnięta kamieniem grzałka wygina się i przepala. Bęben się niszczy i pralka zepsuta. A rozwiązanie jest proste. Calgon chroni pralkę przed kamieniem. Te części są z pralki, w której Calgon stosowany był do każdego prania w każdej temperaturze. Tutaj kamień się nie osadził. Różnicę widać od razu.
Dłuższe życie każdej pralki to Calgon.
Powstały w 1870 roku Bank Handlowy zawsze finansował przyszłość. Także dziś, podążając za śmiałą wizją swoich założycieli, angażuje się w najbardziej rozwojowe sektory gospodarki. Jesteśmy największym i najstarszym polskim bankiem. Nasze doświadczenie, finansowa siła i rzetelność budują pewne jutro. Bank Handlowy w Warszawie S.A. Siła, wizja, doświadczenie. Nieprzerwanie od 1870 roku.
Mamo, masz najpiękniejsze włosy na świecie. Są takie miękkie, lśniące.
Moje włosy wyglądają tak zdrowo i lśniąco jak twoje, ponieważ używam szamponu pielęgnacyjnego Schauma, który dzięki naturalnym ekstraktom odpowiednio dobranym do każdego rodzaju włosów doskonale pielęgnuje włosy aż po same końce. Szampon Schauma sprawia, że moje włosy wyglądają pięknie.
Tak jak moje?
Oczywiście, kochanie.
Schauma pielęgnuje włosy aż po same końce. Schauma firmy Schwarzkopf.
W domu chciałabym na długo zachować najpiękniejsze zapachy natury. Breeze zapamiętuje je dla mnie. Przynosi świeżość wiatru, wiosenną woń lasu. Dzięki Breeze mogę przez wiele tygodni cieszyć się najpiękniejszymi zapachami natury w moim domu. Breeze zapamiętuje zapachy natury.
Antena najbliżej telewizji. Nowi prezenterzy Jedynki. Życie prywatne dziennikarzy wiadomości. Dzięki antenie każdy może spotkać się z gwiazdą. Album rodzinny Iwony Szymala. Przegląd dnia 5 po w Radiomagazynie. Nie włączaj telewizora bez anteny.
Jeśli chcesz, by twoje włosy tak łatwo się układały, musisz wzmocnić każdy włos. Włosy codziennie tracą keratynę. Zawarte w Palmolive Optima proteiny keratynowe wnikają we włosy oraz cebulki i wypełniają uszkodzone miejsca.
Palmolive Optima. Tylko tak odżywione i wzmocnione włosy pięknie się układają.
Teraz nowy Palmolive Optima z odżywką. Palmolive Optima 2 w 1. Fantastycznie ułożone włosy.
Nie zatrzyma się czasu. Trudności z koncentracją i pamięcią, szum w uszach, zawroty głowy to częste objawy zaburzeń układu krążenia. Memoplant. Wyciąg z liści miłorzębu japońskiego poprawia płynność krwi, przeciwdziała skutkom zwężenia i zwapnienia naczyń, polepsza krążenie obwodowe i mózgowe, a dzięki temu wydolność fizyczną i psychiczną. Memoplant. Oryginalny wyciąg z miłorzębu japońskiego. Gwarantowana jakość i potwierdzone działanie.
Tetli przedstawia nowy sposób parzenia herbaty. Torebki nie kapki, drawstring. Wystarczy pociągnąć za sznureczki, aby wydobyć cały aromat. Tetley Drawstring. Cały aromat. Co do kropelki.
Ilu wielbicieli, ile kwiatów. O, jeszcze kwiaty? Spójrz, to nie kwiaty, to Raffaello.
Raffaello. Białe płatki kokosowe i migdał zatopiony w delikatnym kremie. Harmonijny i wyrafinowany smak doskonałego prezentu.
To mogło być tylko od niego.
Wyraź to przez Raffaello.
Spójrz. Sięgnij. Czujesz? Spróbuj. Obudź swoje zmysły. NK Cafe.
Moje włosy nie zawsze wyglądały tak zdrowo. Kiedyś miałem łupież. Nawet kosmetyczne szampony przeciwłupieżowe nie pomagały. Moje włosy wyglądały niezdrowo i były matowe. Ale teraz jest przeciwłupieżowy szampon Pantene.
Tylko Pantene łączy działanie aktywnego składnika, który zwalcza łupież, i prowitaminy B5, która odżywia włosy od cebulek aż po końce.
Odkąd regularnie używam przeciwłupieżowego Pantene, moje włosy stały się zdrowsze, bardziej lśniące i bez łupieżu.
Nowy przeciwłupieżowy Pantene. Włosy tak zdrowe, że aż lśnią.
Biel jak nigdy dotąd i opakowanie jakiego